W tym odcinku będzie się dużo działo, od szkoły, przez place zabaw, po bójki szkolne. Więc nie zapomnij dać suba i lecimy z odcinkiem. To jest Mietek.
Dobre, otwarte?
Dzień dobry, co posieba?
Kebaba.
Mietek, kręć tam kebaba! Zaraz będzie.
Rodzina Mietka nie jest za bogata, więc żyją w kamienicy. Szybko zacząłem budować chodnik, który będzie dołączony do kamienicy. Teraz jak chodnik gotowy, to trzeba dodać jej drzwi i do tego boczną ścianę. Teraz wlatuje tylnia ściana i boczna otwierana. Parter już zrobiony, więc trzeba się zabrać za drugie, więc szybko zbudowałem podłogę, po czym dodałem ścianę razem z oknem. Okej, pierwsze piętro szybko poszło, więc czas na drugie. Zbudowałem i dodałem tylnią ścianę, tak jak i boczną z drugim oknem. Teraz jeszcze na górze płaskie tile, żeby konstrukcję można było ściągać. Okej, wszystkie piętra gotowe, więc teraz ostatnie, czyli dach. Jak dach już gotowy, to zbudowałem taką ścianę, żeby można było odczepiać ją i przyczepiać, tak by oglądać w środku wszystkie rzeczy. I teraz ją nakładamy. I jeszcze do tego dołożyć dach, no i bryła gotowa. Ale to dopiero sama bryła, więc teraz trzeba udekorować w środku. Do sieni dodałem plakaty, tak jak i zestaw LEGO na ziemi. Okej, sień gotowa, więc teraz czas się zabrać za pierwsze piętro. Użyłem takich elementów, żeby zbudować ladę. I jeszcze takich, żeby zbudować do tego telewizor. <laughs> I jeszcze takich, żeby zbudować łóżko dla mamy. Teraz wszystko wczepiamy na swoje miejsca i gotowe pierwsze piętro. To znowu te dziwadła. Tym razem niestety muszą uciec. Dobra, koniec tego oglądania, przecież ja robię film. Ale jak chcecie to oglądać, to zapraszam na mój kanał. Ale wracając, teraz przyszł czas na kolejne piętro, już ostatnie, czyli drugie. I tutaj jest pokój Mietka.
Dodałem do pokoju poręcze od łóżka, czy co to tam jest, no i oczywiście samo łóżko. Tyle, że najpierw to łóżko trzeba zbudować, więc szybko wziąłem klocki i zacząłem je budować. I jeszcze teraz dekoracje typu miecze czy coś w tym stylu. Wszystkie pomieszczenia już gotowe, więc dodałem do tego ścianę i jeszcze dach, no i kamienica cała skończona. Teraz wstawić ją między inne kamienice i pasuje idealnie. Więc Mietek może ruszać do szkoły. Mietek dotarł już na miejsce, ale chwila, gdzie szkoła? Trzeba ją zbudować. Zbudowałem taką oto podłogę, po czym dodałem pierwsze parę klocków. Teraz druga ściana z drzwiami. Teraz zbudowałem takie kolumny z takich klocków razy trzy. Teraz trzeba je tylko dołożyć i tylną ścianę dobudować, bo przecież to nie może być otwarte. Jak już ściany gotowe, to teraz czas przedzielić pomieszczenia. Szybko znalazłem szare klocki, z których zacząłem budować. I jak jedno pomieszczenie już zrobione, to teraz trzeba zrobić drugie. Tym razem z białych klocków. Do tego pomieszczenia natomiast zbudowałem takie drzwi, ponieważ to pasowało. Wcale nie tak, że nie miałem innych drzwi. Wcale. No ale wracając, po zbudowaniu tych drzwi zacząłem obramówkę, na która będzie trzymać całą szkołę. Po zbudowaniu obramówki czas udekorować trochę stołówkę, bo jakbyście nie wiedzieli, to to jest stołówka, nie mówiłem wam, yy, dodając menu. Do tego jeszcze zbudowałem z takich klocków stół dla uczniów, żeby mogli siedzieć, a nie stać.
Jak stołówkę mamy już gotową, to teraz czas się zabrać za salę. Dodałem tablicę i ławki. No i co, szkoła już skończona. W samą porę, bo akurat Mietek już przyszedł. Tylko którą salę wybrać? Chyba tą.
Siema Eniu.
Okej, chyba nauczyciel czekał już. Ale liczna klasa, aż cztery osoby. Czekajcie chwilę, nauczyciel chyba nie da rady się doliczyć. O, będzie sprawdzana obecność. Mietek? Jestem. Andrzej? Jestem. Wiesiek? Chwila, gdzie jest Wiesiek? Okej, nauczyciel się za bardzo rozłościł. To chyba na tyle z tej lekcji. No a po lekcji był obiad i było takie coś. Chyba lepiej tego nie jeść, lepiej iść na pole. A na polu taki ładny plac zabaw. Nie no, żartuję, to jest szkoła, tu nie ma takich placów zabaw. Więc szybko zacząłem budować nowy. Po zbudowaniu płytki i dodaniu ściany zacząłem budować podkładkę, na którym będzie graffiti. I jak graffiti już skończone, to teraz trzeba je dołożyć. Ale obok tak trochę pusto, więc dodałem dwie skały i połączyłem razem ze ścianą. I jak mamy gotowe ściany i skały, to teraz trzeba coś zbudować, żeby się nie zanudzić, czyli kosz. Okej, drążek gotowy, teraz czas na tablicę. Okej, jak tablica już zbudowana, to teraz trzeba te dwie części połączyć. Do tego dodać mały klocek do ziemi i kosz gotowy. Co prawda bez kosza, ale to nie przez to, że nie mam klocków. Żeby nie było. Okej, Mietek jest na polu, ale o nie, to kamień, nie! Oj, coś czuję, że to się nie najlepiej skończy. Chyba będzie bijatyka, nawet jest widownia. Na dole jakiś dzieciak z miasta, a na górze Mietek.
O nie, wygląda na to, że Mietek przegrał. Co to? Nagle jakiś gość z miasta się potknął od kamień. Czyżby Mietek wygrał? Tak, Mietek wygrał. A więc nie wiadomo, co się dalej stało z Mietkiem, ponieważ ja musiałem już iść do szkoły i skończyć nagrywanie.